Witam, jestem Michał. Witam Was w całkiem nowej serii, a mianowicie WIN HALLENGE. Ta seria będzie polegała na tym, aby wygrać wszystkimi brawlerami, czyli szesnastoma brawlerami, którego, których mam. Jeżeli podczas WIN HALLENGE zdobędę jakąś skrzynkę, to będę ją od razu otwierał. Jeżeli wleci mi jakaś nowa postać, na przykład Crow, Leon, Spike, Jean, Mortis, Bibi, Frank czy inne, to po prostu będziemy musieli zaczynać od nowa. Tak więc zapraszam Was na pierwszą grę. Gra nam się już załadowała. Zacznijmy. Dobra. Ile, on, ile można mieć te skrzynki, no. Dobra. Mamy dwa power cube'y. Mam nadzieję, że te ser... Oj, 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 oj. Ale mam spowolnione jakieś tempo dziwne. O nie, internet! Głupi internecie! Ojeju. Zaraz ginę. Tam jest gdzieś Mortis jeszcze w krzakach. Ojeju. Ojeju. Ała. Nie strzelaj do mnie, Brock. Nie! I zginąłem. Jeszcze Mortis nas zdobił. Ajajaj. Ale plus dwa pucharki. Oj, przepraszam. Oj, możecie w komentarzach na zdrowie napisać. Zacznijmy następną grę. Ta była bardzo słaba, ale przynajmniej plus dwa. Mam, y, mam wrażenie, że Karlem i Ricochetem będzie mi najtrudniej wygrać, bo nimi bardzo rzadko gram. Co to, graczy nie ma? Czemu tak długo się wybiera? Zawsze to po dziesięć. Po dziesięć zawsze było. Ojeju, co się dzieje? Ojej. O, tam jest Dynamite. To mam przyki. A nie, Rosa? Dobra. Mamy Power Cubesa. Ojeju, tu jest kolejny jakiś Karl. Tam są cztery skrzynki z Power Cubesami. Tam poszła Rosa do krzaków. A nie, chyba wyszło z nich.
Przepraszam y, za to, co wczoraj przed chwilą się stało. Bo mama do mnie musiała zadzwonić, ale już wracam. O, mamy tysiąc siedemset skrzynek. Jej, skrzynek. Pucharków. Próbujemy dalej, no. O, i od razu dziesięć graczy, to mi się podoba. Jakaś kopara tu przyjechała. Dobra, brawo. Gramy. No nie, tam jest Roza. Jakiś W P mi tatuś. Well played tatuś. Zostaw mnie! Dobra, mam ultę Rosa. O, widziałem cię. Czemu każdy gra Ginem? Debil. Ile mu H P zostało? Siedem. Ajajaj. Zagrajmy ponownie. Coś myślę, że Karlem chyba dzisiaj nie wygram. Chyba taki fajny dźwięk. Taki. Bardzo lubię Karla. Bardzo fajnie mi się gra, ale czasami jednak trochę ciężej. Znaczy, rzadko nim gram, bo mam inne postacie, które są moimi ulubionymi po prostu postaciami. No, wiedziałem, że będziemy kampić to. Teraz. Same karne! No nie, to jest jakiś ten Leon. Leon podruba. Ojeju. Ale to było słabe. To może Karla sobie zostawmy na jakiś inny. Zagrajmy teraz tym rikoszetem, czy kogo ja tam mam. I po prostu, o. No, dobra, rikoszetem musimy, zagramy rikoszetem. Eee, I jak wygram rikoszetem, to dopiero będę ten grał Karlem, bo po prostu nie chcę zrobić takiego długiego odcinka, bo to będzie trochę takie bez sensu. A jako że tym gram tak słabo, że tym po prostu nie potrafię grać. Ojej, bo sami, sami widzicie, bo już mi pięćset H P zostało i zaraz ginę. A ta już mi dojeżdża.
Haj, co? Dobra, ja idę po tą skrzynkę. Z Power Cubesem. Tylko że Ricochet ma tak mało H P. Bo ma bardzo mało H P. Aż dwa tysiące czterysta. O super. Nie, nie, tak nie lubię tej postaci, ona jest słaba. Bardzo słaba. To jest taka postać, której no nie za, nie za bardzo lubię. O, dobra. Tam jest Frank i Poco się bili. O. Tu. On sobie zginął. Ojeju! Ojoj. Ale trzecia ranga plus sześć. Ojojoj. To było tak słabe. Daryl mnie podjechał. Ojeju. Ale to przez to, że ten Rico jest, ma tak mało H P. Jakby miał troszeczkę więcej H P, tak o dwa tysiące, nie no, tysiąc, to by było spoko już. Ja bardzo lubię tych tanków, czyli tego Bulla. Yy, ci, co mają dużo H P po prostu. Nie wiem, czy to... No, po prostu El Primo, Bull. To są takie moje ulubione postacie, bo Frank, którego jeszcze nie mam, bo nie wydropiłem. Tak to czasami jest. Po prostu są, lub bardzo ich lubię, bo oni są, mają dużo H P, o, taka Bibi też ma dosyć dużo. Sporo, sporo ma tych hapsów. Bo tam na przykład się bije z Darylem. A takie postacie, co mają po dwa tysiące. Tak jak, nie wiem, to właśnie Rico, Piper. A pójdę do krzaka. Czemu nie? No nie, widzieli mnie wszyscy. Ale ja głupi jestem. Nie! Dobra. Dziwne, że ta Rosa mnie nie dojechała. Celowałeś tam, a strzelałeś tam. Sześciu zadymiarzy jeszcze. To jest chyba jakiś żart. Ta Rosa się tam nie rusza. Ojej! O nie! Tylko nie to. Nienawidzę tej wieżyczki tej, tej. Tak mnie denerwuje. O, dobra, obudziłem. O, Krystian się obudził. Ała! Bo to ona tak bije, ta wieżyczka. Tej Peli. A, ała, ała, ała. No ja jestem w dupie, bo ja tak mało H P mam. O, mam ulta. Tarem biłem.
Stefan jest ma najlepszą pozycję tak naprawdę. O, zestunował go Frank. Frank ma najlepszą pozycję. O, dobra, nie trafił mnie. No i strefa mnie zabiła, no nie wierzę, no. Fuck. No czyli dzisiejszy WIN HALLENGE chyba mi nic nie wyjdzie, bo ja robię takie odcinki po dziesięć minut. No to może w tym Brawl Boxie coś ee, wypadnie nam fajnego. trzy, dwa, jeden. Nie, jest. O, ale pięćdziesiąt monet aż, a to fajnie. O, i punkty do Daryla. A monety mi, a monety mi się zawsze przydadzą. Tutaj też mam monety. Super. Tutaj chyba tych monet będzie dwadzieścia, pięćdziesiąt też. O, to fajnie. Dzisiaj sto monet zrobiłem. Zarobiłem na tym odcinku sto monet. Jej! Dobra. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że następny odcinek będzie lepszy. Do, do zobaczenia. Cześć.